Jakie są dostępne modele desek SUP marki Thunder w najnowszej kolekcji?
Posiadamy ponad 20 modeli desek SUP. Posiadamy deski w charakterze bardziej dynamicznym, sportowym, deski inspirowane siłami natury, czyli coś dla miłośników przygód, oraz deski w stylu klasycznym dla tych, którzy kochają vintage. Możemy również znaleźć w ofercie deski w wersji damskiej oraz męskiej.
Super, czyli każdy znajdzie coś dla siebie.
Główne różnice między modelami desek Thunder dotyczą właściwie designu, kolorystyki oraz dołączonych akcesoriów. Na przykład modele Summer, czyli deska SUP Nox oraz Wiosa, wyróżniają się egzotycznymi kwiatami oraz tropikalnymi wzorami w energetycznych kolorach, podczas gdy modele Neon i Volca oferują różne opcje kolorystyczne.
Jakie materiały zostały użyte do produkcji desek SUP Thunder, aby zapewnić ich trwałość i wydajność?
Wykonane są z 5 warstw wysokiej jakości materiałów, klejonych na ciepło. Konstrukcja obejmuje powłokę kompozytową, UAL, grubą warstwę PVC, która jest wzmocniona włóknem szklanym, oraz pokrycie z pianki EVA o miękkiej, antypoślizgowej fakturze.